Co ta twoja sympatia, co on albo ona chce ci powiedzieć, no i twoje e, właśnie wiadomości, tak? No jakieś wiadomości tutaj będą, też właśnie dla ciebie osobiście. Cześć i witam was bardzo serdecznie. Ja mam na imię Michelle D. No i właśnie my tutaj um, oglądamy dla was um, na waszą sympatię, no właśnie, jaką komunikację oni tam chcą ci właśnie powiedzieć. I to ma być taki special effect, ale jakoś tak nie funkcjonuje może. <laughs> No właśnie, mam na imię Michelle D, jestem tutaj tarocista, um, właśnie z certyfikatem, też robię osobiste czytanka, no i teraz właśnie wasz regularny filmik każdy, um, no właśnie, każdą periodę, um, każdą um, niedzielę, ale jest bezczasowe, tak, to znaczy możecie zawsze oglądać też stare filmiki. Będą dłuższe, będą krótsze filmiki, zależy ile czasu ja mam. No właśnie, mam właśnie teraz w tym tygodniu mniej czasu, ale coś dla was zrobię, tak? Są to bardzo piękne karty, one są od Nadine Breitenstein, to jest z Niemiec tutaj taka e, tarocista też stalentowana, no i ona właśnie to sprzedała i chcę to też powiedzieć, tak, że to są jej karty i tak dalej. Dobra, no moi drodzy, możecie tutaj właśnie sobie wybrać jeden z tych orakel. Jakoś tu tutaj nic nie funkcjonuje dzisiaj, no normalnie. <laughs> Moi drodzy, no właśnie, my tutaj mamy pierwszy, pierwszy orakel, mamy tutaj drugi orakel i mamy trzeci orakel. To są um, ogólne orakel, może tutaj do ciebie pasować, ale też nie musi wszystko tak na sto procent, bo jest to właśnie ogólny orakel, ok? Dobra, wy też możecie ruszać tym filmikiem. Na dole też są czasy, gdzie wy możecie też skakać z filmikiem. Uh-huh. Jak wy potrzebujecie więcej czasu, proszę zatrzymać filmik. I wszystkie informacje do mnie znajdziecie na dole w infobox. Ok. Moje piękne, moje kochani, my tutaj będziemy zaczynać z tą pierwszą kartą. Będę wam wytłumaczyć słowa oczywiście. Jak napalony albo napalona jest ta sympatia, albo właśnie ten człowiek, który chce ci coś powiedzieć, tak? No jakoś oni tak nie chcą może z tobą tak za bardzo mówić. Może to nawet jest trochę obojętne do nich. No przepraszam, że ci tak powiem, tak? A tutaj są kartki, gdzie, które ja robiłam. To są karty takie prawdziwe, to są właśnie z takich, z tych chrupków chińskich. No też lubię tak się bawić z tymi symbolami, moi drodzy. Taki prawdziwy tarot. Oczywiście wy znajdziecie wszystko na moim kanału. To są też takie e, dłuższe filmiki. I tutaj są liczby, tak? I proszę się na mnie nie obrazić, jak tutaj nic e, tak, takiego nie będzie. Jest psychologia między mężczyznom i kobietom, naprawdę. I e, ta właśnie psychologia nam pozwala też właśnie no, lepsze szanse w miłości pociągnąć, jak my trochę coś z tego wiemy, tak? I też tutaj też jest szansa, jakby było coś nie tak pięknego powiedziane, to możecie zawsze się decydować kogoś nowego szukać dla siebie. Wiecie, o co chodzi? To lepiej tak sobie mieć szok raz, a potem naprawdę ruszać. To ze serca ja to chcę tak, tak w ten sposób tutaj dać. Ja wiem, że więcej popularne są filmy, gdzie właśnie tarocista bajki opowiada, że jakoś tam kiedyś jeszcze będzie coś tam z, z wami. To ja tego nie wiem. My, my na teraz oglądamy, tak? Co jutro będzie, no to no oczywiście tutaj mamy tendencję do przyszłości, owszem, karty tak umią nam powiedzieć, no to my to wiemy, ale moi drodzy, to nie jest na zawsze, na, na całe życie, to o, oczywiście um, nie ma to sensu tak robić, tak? Zaraz oglądamy, co on albo ona ci chce powiedzieć. Najpierw wiadomość dla ciebie. Najpierw to muszę czytać tutaj sama. Um, no, te chińskie chrupki, tak? Ja nie wiem, fortune cookies się nazywają. No poczekajcie, no kurde, to jest takie małe tutaj. Sie haben heute die besten Vorschläge. Aha, ty masz właśnie, moi drodzy, wy też możecie, wy, ty, ty, też, ty też dostaniesz dobre idee od Spirit, ok? Ty, wy też macie taki talent jak ja. Ja, ja też tak umiem, no kurde, jestem medium, no chyba. Ale wy też macie taki talent, możecie się Boga pytać i dostaniecie najlepsze idee, jak ruszać, czego zrobić. I z tego proszę korzystać, tak? Wiecie? No właśnie, to tutaj um, to była naprawdę wiadomość dla, dla ciebie, no od Spirit i tutaj będzie wiadomość od tej sympatii. Aha, pokój wewnętrzny tutaj mówi, on albo ona. Mm. No właśnie, oni właśnie medytują tutaj. Oni właśnie bardzo tutaj wewnętrznie em, się też rzeczy pytają, tak? To oni też tutaj sprawdzają, co oni wierzą. I sprawdzają, czy to jeszcze potrzebują w ich życiu, tak? Um, no. No i właśnie oni właśnie ten, ten pokój, które, którego oni właśnie teraz szukają, ja właśnie tutaj, to on właśnie by ci tak powiedział, jak dosłownie, on by ci teraz powiedział, no wiesz co, ja właśnie tutaj um, już nie wierzę, co ja kiedyś wierzałem. I ja właśnie wykorzystam um, ten pokój właśnie, ta chwila bez szumu, tak, żeby naprawdę um, silniejszy być spirytualnie i no psychicznie też, tak, medialnie i właśnie zajść mój, albo no właśnie mój osobisty balans.
Jest to bardzo piękne, on dalej mówi, albo ona, tak, to możecie to sobie tak, e, o, czy to jest żeńska, męska energia, nie zależy, tak, ale większość tutaj, um, no właśnie, kobiet oglądają na mężczyznę, ale też to jest dla każdego, dla gejów, normalnie tak jak wy um, jesteście mężczyzny albo tam na, na kobiety na przykład oglądacie, no to to jest dla każdego, tak, ale to właśnie ta osoba, ta osoba tutaj tak mówi i ja tak więcej dla kobiet mówię, no bo są normalnie do dziewięćdziesiąt procent kobiet na, na, na tym kanałów, tak? No właśnie. Jest to bardzo dobrze dla mnie, ten czas dla mnie mieć, tak? Ja właśnie nie będę już tego robić, jak ja kiedyś żyłem. Ja wiem, że to jest e, bardzo trudne dla mnie, no bo się bardzo nauczyłem tak myśleć, jak ja myślę i tak właśnie działać, jak ja działam. Dla mnie to jest taka mała rewolucja, tak? M- moją przeszłość, naprawdę, naprawdę moją przeszłość em, już tak stracić, że naprawdę musi coś nowego być. Albo już tak nie żyć, tak? I naprawdę moje życie mieć i nie właśnie tego, co ktoś mi próbował nauczyć albo coś takiego. Ja właśnie jestem w moim pokoju. Tak. No właśnie to jest, ja, to oni potrzebują czas. Moi drodzy, jak wy widzicie, że oni właśnie nie szukają tak bardzo kontaktu, no to jest to dlatego, bo oni właśnie więcej ze sobą mają do czynienia, ok? To był właśnie pierwszy orakel, moi drodzy. Ja wiem, to był taki krótki. Jak wy chcecie jeszcze więcej wiedzieć o waszą sympatię, ja mam właśnie dłuższe um, filmiki, wybierz kartę filmiki, gdzie my naprawdę analizy, analizujemy, przepraszam, naprawdę ich emocje i tak dalej. No to proszę subskrybować. Dziękuję bardzo, jak wy subskrybujecie, na zegarek ciśniecie, zawsze będziecie mieć też najnowsze te filmiki. I też dziękuję bardzo za wasze ciupki do góry. My tego potrzebujemy. Dziękuję. No i teraz ja ruszę do drugiego. Pozdrawiam. Ruszymy do drugiego orakel. Cześć. My tutaj będziemy najpierw oglądać dla was, jak oni naprawdę, czy oni nawet chcą komunikować, tak? No, chcą komunikować, ale też nie tak bardzo. To nie jest tak, że oni tam szukają wasz kontakt tak na siłę, ale lubią z wami komunikować, tak? To oni więcej chcą z wami komunikować niż nie, ok? Ja tutaj mam liczby od zera do dziesięciu. Um, I teraz będzie najpierw wiadomość dla ciebie osobiście i potem będziemy naprawdę oglądać, co oni ci chcą powiedzieć. Mm. No, poczekajcie.
Mhm. No właśnie. Za parę. Za parę... Nie, za, zaraz. No kurde, tutaj jest naprawdę ciemno. Trzeba robić więcej światła. Mhm. Za dwa dni jest jutro, wczoraj. <laughs> No, no ja tak myślę, że tutaj ten mały fortune cookies, tak? Fortune cookie od, od, od Chińczyka te ciastka. <laughs> E, to ja jestem profesjonalna tarocista, to wiecie co, ja też, też lubię tak eksperymentować czasem z wami, tak? Ja właśnie teraz mam tak mało czasu, ale chcę dla was regularny orakel robić. Um, ale tutaj chcę ci właśnie Spirit powiedzieć, um, że my tylko mamy mało czasu, tak? Może wy jesteście ludzie, które za dużo oglądacie te orakel na, na tą osobę albo, albo na jakiegoś sympatię, albo co. I tutaj Spirit ci chce powiedzieć, um, proszę, żyj twoje życie teraz, no bo jutro będzie za późno, ok? To jest coś, co musisz słyszeć, ja myślę, no bo inaczej tutaj by nie była ta wiadomość. I teraz my ruszymy do twojej sympatii, czy to jest żeńska energia, męska energia. Ja będę tutaj e, tak czytać, że to jest dla kobiet, no bo są dziewięćdziesiąt procent nawet no, kobiet na tych kanałach, ale jak wy jesteście na przykład gejem, albo e, oglądasz na kobietę, jesteś mężczyzna, nie zależy, tak? Musicie to sobie obrócić. Co oni by ci powiedzieli? Höher, schneller, weiter. Ja właśnie wytłumaczę. To oni, no właśnie, co oni tutaj chcą powiedzieć? Ja myślę, że muszę jeszcze więcej robić, jeszcze więcej, no jeszcze coś więcej być, tak? Ja myślę, że ja nie jestem wystarczający. Mhm. I ja chcę, że właśnie ludzie mi robią komplementy, że mają respekt, że właśnie widzą, że ja ktoś jestem, tak? No właśnie przyjacióły, ludzie, z kimi właśnie ja właśnie pracuję, mają widzieć, że ja ktoś jestem. I ja chcę, że właśnie ludzie mnie nawet trochę zazdroszczą, tak? No bo ja chcę naprawdę być właśnie, no tą, no tak sobie jak gwiazda. To ja właśnie teraz nie wiem, jak wytłumaczyć glänzen, ale no właśnie glänzen, tak błyszczeć ja chcę właśnie, tak? Tak jak gwiazda trochę, okej? Um, dużo ja chcę pracować, dużo też pracuję i też chcę dużo, no, Że ludzie to też właśnie widzą, tak? Że ja tak, tak ktoś jestem. Tak ja myślę. Ale ja chcę właśnie, ja właśnie nie chcę widzieć, um, dlaczego ja tak robię, dlaczego ja tak chcę, tak? Ja tego nie chcę widzieć, co jest w mojej duszy tak naprawdę, naprawdę co mi tak, co mnie tak właśnie, no, motywuje, tak? Dlaczego ja tak wszystko muszę szybko robić też? By to było bardzo bolesne, jak ja bym widziała, jak ja bym widział, um, by, by było to bardzo bolesne, e, naprawdę widzieć, dlaczego e, tak, taki jestem, tak? Albo tak chcę właśnie dla mnie. To ja bym te, potem bym widział, że nikt mnie tak naprawdę nie kocha, tak? Bez tej forsy, bez tego tamtego. No może to być, że oni właśnie nie czują się kochani. Może, może ty coś powiedziałeś, powiedziałaś, albo też nie. Ja nie wiem, ale na pewno to nie jest wasza wina, moi drodzy, no bo kurde, jest to coś, co my sami wierzymy o sobie. I jak ktoś coś takiego aktywuje, czy to jest, no ekstra aktywuje może nawet, albo nie chciał tak aktywować u kogoś, ale jakoś się stało, no bo to było nie, mm, nieświadome, tak? No to, to może być, że tutaj jest jakaś rana, która była trafiona. Ok? No to jest to, co właśnie wasza sympatia ci chce powiedzieć. Dziękuję wam. To właśnie wkrótce tylko jest w tym tygodniu, ale wy też znacie mnie, to ja też no właśnie mam różne filmiki, to też już dłuższe, takie krótkie, no różne. Możecie sobie subskrybować. Te wszystkie inne filmiki są bezczasowe i możecie sobie też oglądać, jak chcecie. Pozdrawiam. I teraz my ruszymy do trzeciego. Cześć i hej, orakel numer trzy, sympatia numer trzy. Co oni ci chcą powiedzieć? My te, teraz będziemy oglądać, jak oni naprawdę życzą ci, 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 ci coś powiedzieć, przepraszam. <laughs> Życzą oni nawet z tobą komunikować albo coś takiego. Tak, chcą, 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 ale może tak nie umią, ale chcą bardzo, bardzo oni chcą. Ósemka jest bardzo, bardzo wysoka liczba. Ja tutaj mam liczbę od jeden do dziesięciu. I co jest twoja wiadomość? Wiadomość dla was. Mhm, momencik.
Mhm. Aha, no właśnie, może być, że ktoś naprawdę dobrze umie mówić i że wy za dużo, um, um, że ty też dużo innymi ludźmi wierzysz, no bo oni bardzo dobrze umieją mówić i są ludzie, którzy re, z, z retoryką są bardzo, bardzo dobre, umieją kłamać albo umieją właśnie tak mówić, że ty nawet zaczynasz to samo wierzyć, takie rzeczy i ty masz naprawdę u siebie być, tak? I też słuchać, więcej słuchać, czego ty myślisz tak naprawdę i nie wszystkiego wierzyć. To jest wiadomość dla ciebie, okej? Ja tutaj, ja czuję, że ktoś tutaj jest w więzieniu. To ja nie wiem, czy to jest prawda albo nie, moje drodzy, okej? To jest może tylko dla pary z was, a nie dla każdego, tak? Okej? Jest to tylko mała informacja, która teraz będzie pasować dla pary z was, ale jest coś, co ja słyszałam i no, oczywiście medialnie, jak coś takiego słyszę, no to powiem, no bo inaczej to nie, nie, by nie był um, no, ludzki orakel dla was, tak? O to chodzi. Co oni chcą ci powiedzieć? Ja się boję decyzję zrobić. Ja nie umiem zrobić decyzji właśnie. Ja wiem, że ja muszę jakąś decyzję zrobić, tak? Ale ja właśnie się boję tego. Mam właśnie w lewo albo w prawo no, skręt zrobić albo iść. I co tam kurde będzie, jak ja się decyduję, to ja nie wiem właśnie, co właśnie będzie e, w jakimś kierunku. No bo tam jeszcze nie byłem, tak? Mam tutaj właśnie być tam, gdzie, czego ja znam, albo mam coś nowego, nowy teren tutaj analizować, albo iść tam. No i kurde, ja właśnie jestem taki człowiek, który właśnie, i ja tego sam nie lubię, że taki jestem, ale ja właśnie idę tą drogę, która jest najłatwiejsza zaś. Się nie zmieniam, nie zmieniam tutaj. Ja siebie nienawidzę za to. Moi drodzy. Może nawet parę są w więzieniu i nie chcą właśnie coś nowego się uczyć albo próbować coś innego i robić w życiu. No ja nie wiem, moi drodzy, tak? Tylko dla części. I jak ty powiesz, nie, nie, nie jest, no to ja nie wiem, możesz może sprawdzić, nawet nie wszystko będą oni ci mówić, bo tutaj też już kartka powiedziała, że też ludzie mogą kłamać, ci też kłamać i ty nie masz wszystkiego wierzyć. Moje kochani, to był wasz orakel. Jak wy potrzebujecie coś osobistego, proszę mi napisać e-mail, dostaniecie informację przez e-mail. Um, no co jeszcze?
Co jeszcze? E, ja mam bardzo mało czasu, ale wasze czytanka e, zawsze, zawsze będą i są priorytetem, tak? No i dzięki za ciupków, dzięki też za wasze abone, no właśnie jak abonujecie. Kocham was i do następnego. Wasza Michelle Dipa.